Siema, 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 siema. Dzisiaj bicik ósemkowy. Moim zdaniem najważniejszy, a na pewno jeden z najważniejszych w nauce gry na perkusji. I w tej lekcji nauczysz się go grać. Ale zanim ruszymy, kliknij subskrybuj, będziesz na bieżąco ze wszystkimi lekcjami. Dobra, i tak jak ostatnio, trzy etapy nauki. Najpierw koordynacja, czyli co z czym po kolei, później pokazuję Wam nuty i gramy sobie powolutku już troszeczkę dłużej, a następnie odpalamy metronom i ćwiczymy dwa sposoby z metronomem, żeby szlifować ten beat. Super, jedziemy. Słuchajcie, najpierw jest uderzenie hi-hatu i stopy. Proszę bardzo, hi-hat i stopa, pyk. Teraz wy. Ok, drugie uderzenie jest w sam hi-hat. Zapraszam. Później mamy hi-hat i werbel. Pyk. Teraz wy. I na końcu mamy sam hi-hat. Pyk. Czyli jeszcze raz. Hi-hat ze stopą. Pyk. Sam hi-hat. Pyk. Hi-hat z werblem. Pyk. Sam hi-hat. Pyk. Łapiecie? To jeszcze raz. Hi-hat ze stopą. Pyk. Sam hi-hat. Pyk. Hi-hat z werblem. Pyk. Sam hi-hat. Pyk. Ok. I jeszcze jeden. Hi-hat ze stopą. Pyk. Sam hi-hat. Pyk. Hi-hat z werblem. Pyk. Sam hi-hat. Pyk. I ostatni. Hi-hat ze stopą. Pyk. Sam hi-hat. Pyk. Hi-hat z werblem. Pyk. Sam hi-hat. Pyk. Ok. I ten bicik w nutach wygląda tak. Proszę. Jest zapisany na cztery czwarte, czyli ten patent, który Wam zagrałem przy, przed chwilą przy koordynacji, jest tutaj zagrany dwa razy. I jeżeli chciałbym to wyliczyć, to grałbym to tak. Uwaga. Raz i dwa i trzy i cztery i. Ok, to teraz czas, żeby zagrać to parę razy z rzędu. Odliczam bardzo, bardzo wolno trzy i cztery i, a my w skupieniu precyzyjnie, tak żeby mieć czas, żeby się zastanowić co po czym, gramy. Uwaga! trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i jedziemy. Raz, I dwa, i trzy, i cztery, i jeszcze trochę. Raz, i dwa, i trzy, i cztery, i, i jeszcze jeden. Raz, i dwa, i trzy, i cztery, i. Ok, zachęcam, żebyście ćwiczyli sami dłużej z liczeniem. My tutaj w wideo zrobimy sobie taką jeszcze jedną krótką serię, troszeczkę szybciej. Uwaga, odliczam. trzy i cztery i raz, i dwa, i trzy, i cztery, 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 i stop. Ok, to czas odpalić metronom i tak samo jak w tym naszym pierwszym bicie jakiś czas temu, e, odpalamy metronom najpierw ósemkami, najpierw będzie nam grał ósemki, a później ćwierćnuty. Czyli ustawiam sobie nasze ulubione tempo sześćdziesiąt, jest sześćdziesiątka i on teraz gra ósemki. Polećmy sobie jedną serię. trzy i cztery i raz, i dwa, i trzy, i cztery, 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 i stop. Ok, weźmiemy nieco szybciej. Tak nawet grubo szybciej, wy tak nie przeskakujcie, wy idźcie krok po kroku, ale tutaj wiadomo, czas, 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 czas antenowy. Mamy teraz osiemdziesiąt osiem, trzy i cztery i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa.
I trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy, i cztery. Kończymy, stop. Spoko, to teraz pacniemy sto dwadzieścia. O. sto dwadzieścia, ostatnie tempo ze mną na ósemki w metronomie. Uwaga. trzy i cztery i raz, i dwa, i trzy, i cztery, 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 i stop. Dobra, i znowu gramy w tym samym tempie, co przed chwilą sto dwadzieścia, ale metronom będzie nam stukał już ćwierć nuty. Czyli ze stu dwudziestu zrobiłem sześćdziesiąt i tak naprawdę powinniśmy to ćwiczyć jak najdłużej, ale ten metronom ósemkowy jest po to, bo to może sprawiać na początku problemy, a z tym metronomem ósemkowym, który gra nam na każdy hi-hat, jest prościej. Ale ostatecznie fajnie by było, jakby było tak. Czyli że metronom teraz gra nam ćwierć nuty w sześćdziesiąt, my sobie już łapiemy ósemki w głowie, ja za chwilę nabijam i gramy jeszcze jedną taką serię, tylko z takim metronomem. I teraz, słuchajcie, ja będę trochę liczył, ale też będę wyłączał liczenie. I proszę was, spróbujcie razem ze mną trzymać ten rytm i dalej grać, nawet jak nie będę liczył. Uwaga, jedziemy. trzy i cztery i raz, i dwa, i trzy, i cztery, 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 i raz, i dwa, i i cztery, i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy i kończymy. Stop. Dobra. Następne tempo, moi drodzy. siedemdziesiąt sześć. Znów mi się tak kliknęło, chyba jak tydzień temu. Nabijam i ćwiczymy. trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i raz i dwa i trzy i cztery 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 i raz i dwa i trzy i kończymy. Stop. Ok, i ostatnie ze mną, dziewięćdziesiąt dwa, spróbujcie, ale jeżeli to jest za szybko, to nie grajcie. To najlepiej posłuchajcie i cofnijcie się do takiego, gdzie jest wam komfortowo, bo w sumie powinienem to wcześniej powiedzieć. Naprawdę się nie ścigamy. Czyli jeżeli nie dajecie rady na przykład jeszcze grać w sześćdziesiąt, bo jest to dla was za szybko, to ćwiczcie jak najdłużej z tymi ósemkami, czyli z tym metronomem, który gra na każdy hi-hat. Długo, długo, luźno, spokojnie i to tempo w końcu przyjdzie. Ale zawsze to tempo jest dużo mniej ważne niż swobodne, precyzyjne, fajne, luźne granie. Naprawdę. Nie śpieszcie się, nie śpieszcie się, dojdziecie do wszystkiego, tylko step by step. Dobra, a ja tutaj dziewięćdziesiąt dwa, naliczam i jedziemy. trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i kończymy. Stop. Oh yeah! Bicik ósemkowy poćwiczony. No i teraz wasza kolej. Zachęcam was, żeby ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. I etapami. Najpierw koordynacja. Tutaj wiadomo, w tym filmiku na YouTube to bardzo szybko wszystko się dzieje, ale najpierw koordynacja, czyli obczajcie co z czym i mega wolno, tak żeby wam było komfortowo, po kolei, poprawna kolejność.
instrumentów i kończyn. Później jakaś tam dłuższa seria, też w wybranym, wolniutkim tempie z liczeniem, a później odpalajcie metronom i grajcie, grajcie, grajcie. Jest jeszcze taka fajna opcja, jak już y, Wam to będzie przychodzić łatwo, jak już trochę nabędziecie sprawności w tym bicie, żeby odpalić muzę i trochę posłuchać. Naprawdę. Słuchajcie muzyki, której słuchacie na co dzień i zobaczcie, czy tam przypadkiem nie ma takiego bitu. A jeżeli jest, to spróbujcie go zagrać razem z tą muzyką. Spróbujcie go rozpoznać i zagrać. Podobne bity ósemkowe naprawdę występują w mega różnych postaciach. Wiadomo, że są trochę pozmieniane, jest inaczej stopa, inaczej werbel, ale w tej pulsacji występuje to w tak ogromnej ilości muzyki, że to aż głowa mała. Więc naprawdę, jak już to opanujecie, wejdzie Wam to w krew, to spróbujcie jeszcze słuchać tego, co słuchacie, spróbujcie wyczuć, gdzie ten beat jest, czy nie, i ewentualnie zagrać z muzą i to na pewno będzie bardzo fajne doświadczenie dla Was. A ja, jak zwykle, dziękuję. Dalej robię filmiki dla Was i proszę komentujcie, udostępniajcie, lajkujcie, oczywiście subskrybujcie. I napiszcie komentarze, czy na przykład nie za szybko są te ćwiczenia albo coś, czy Wam się z tym dobrze ćwiczy. Dajcie znaka, bo ja z przyjemnością będę to usprawniał tak, żebyśmy sobie fajnie pracowali i się rozwijali. Będę bardzo wdzięczny za wszystkie uwagi, bo one mi dużo dają. Dzięki piękne, wszystkiego dobrego i do zobaczyska w następnych odcinkach. Siemano!